Cześć, witajcie, z tej strony znowu ja i już nie Złoty Kloc, mi się po prostu znudziła ta nazwa, a dzisiaj witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj na początek wam o czymś opowiem, po prostu mi się już to znudziło i teraz tak, zdjęcie kanału jest to przerobione zdjęcie Lloyda z sezonu czwartego. I po prostu zamysł był taki, żeby zrobić zdjęcie Energy Lloyda, bo on, jak wiecie, jeszcze swojej pełni możliwości nie osiągnął, a więc u mnie osiągnął. No dobra. Dzisiaj, no to dobra, przywitajmy się tak, jak to być powinno. I tak jak będzie w następnych filmach. Cześć, witajcie z tej strony, znowu ja, Energy Lloyd, a dzisiaj witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj witam was w przeglądzie figurki z magazynu. Jest to magazyn najnowszy z Lego Ninjago. Chwilę, muszę coś zdjąć, bo mu coś dodałem. Tak, mu, bo to jest Jay oczywiście. Ale już wam powiem, kurde. No. Jest to, no, coś mi to upadło i nie wiem co. A chyba ten dodatkowy element. To poczekajcie chwilę. Bo ja go potrzebuję wam pokazać, bo ma dodatkowy fajny taki element. O, mam go. Cały czas czarny ekran. Zrobiłem dzisiaj takie specjalne tło. Z pudełka po perły przeznaczenia, ale dobra, nieważne. Najpierw zajmijmy się magazynem. Mamy spis tutaj rzeczy. Tu mamy Jaya samego. Tu mamy instrukcję złożenia. Tu mamy jakieś łamigłówki. Tu mamy to. No. To jest w ogóle takie fajne. Lloyd, oczy, fryzura, symbol. Kiedyś sobie bym to zrobił. To będę miał niedługo spokojnie. <laughs> I mamy K. Zaczyna się ten komiks. Jest tu plakat. O, jakieś fajne rysunki. Mhm. O, fajne. To jakie ładne. Ale dobra, nie będziemy się nad takimi rysunkami, bo musimy kolejny komiks, znaczy kolejna część komiksu.
Komiks jest dalej ten sam. Ten zestaw miałem kupić, ale już chyba sobie z nim dam ten. Bo to był właśnie ten Jay. Okej. O, mamy konkurs. Można wygrać albo kruszarkę skał, albo dżunglowego. O, dżunglowego smoka, fajnie, ale ja już go mam. Albo epicki zestaw bojowy Kai kontra szkielet. A w następnym magazynie mamy tak. Ośmielisz się przybyć do brzegu 15 czerwca, dzień po moich urodzinach. Taka ciekawostka. I tu mamy kartę Zaina. Z tego, co mi wiadomo, w następnym magazynie, po tym magazynie będzie jak to? Kai z 14 sezonu. Też kupię ten magazyn. Będę miał już czwartą figurkę z 14 sezonu, bo przypominam, mam już teraz Jaya, mam już Lloyda i Zaina z właśnie tamtego zestawu. No i co? Zamknijmy ten rozdział. I może przejdźmy sobie teraz do, przepraszam was, do tych ciekawszych trochę rzeczy, bo jednak magazyn nas... Zawsze jak ktoś kupuje magazyn, to interesuje go najbardziej dodatek, tak? Teraz może zajmijmy się kartą. Szkieletowy czarownik. I to jest taka fajna, błyszcząca się karta. Dalej pokażę wam element zapasowy. Taka błyskawica niebieska, warto kupić. Dla właśnie tego elementu tą gazetkę. Tak jeszcze prezentuje się folia. I teraz przejdźmy jeszcze do broni tego Jaya. To jest taki nunchako. Mogli dać zwykłe nunchako. Albo po prostu te takie o. Ale tak to właśnie wygląda. Albo zwykłe takie właśnie o, bez tego nunchako i by to było tak wpięte, tak? I byłaby to taka jakby... Poczekajcie, pokażę wam. Nie wiem, czy mi się uda takie coś zrobić. O, zobaczcie, byłoby to coś takiego mniej więcej. Ale inżyniery nam tu dali inną propozycję. Więc szkoda. Jakbym ja tworzył magazyny, to wiecie, jak ja bym robił? Bo wiecie, kto kupuje magazyn dla ogólnie gazetki? Ja bym po prostu dał to tak, tak jak jest po prostu sceną. Poczekajcie, ja wam pokażę. Ja bym dał to takie coś właśnie od razu dane i sceną od razu. Ale byłoby łatwo to ukraść, a więc nie. Dobra, figurka to jest taki oto Jay z sezonu 14. Jego twarze prezentują się tak, jest zakryta tam i taka zła.
Teraz wiecie co ja... Bo patrzcie, on nie ma tego swojego naramiennika tu. Co ja zrobiłem? Wziąłem swoich elementów i dodałem mu właśnie i pokażę wam. Bo mówię, że wyglądał po prostu ten Jay lepiej. A jakich ninja by mi brakowało, jakbym miał już Kaja? Kola i Ni. Nie są to jakoś drogie figurki. No, tak on wygląda z tym fajnym naramiennikiem. A ze swoją bronią. Wygląda on... Ja przynajmniej tą broń tak kładę. Bo inaczej to ja jej nie mogę położyć. No kurde, popsuła mi się broń. Poczekajcie chwilę. I figurka, i broń. Muszę to jakoś tu naprawić. Wiecie co, jak ja byłem przed chwilą w Turku, to miałem kupić sobie magazyn z Kolem z 11 sezonu. Nie wiem, czy pamiętacie ostatni odcinek figurki od kolegi, to tam właśnie dostałem Zejna. Ale to już nieważne. Dajmy mu tak tą broń. Tak to wygląda. Taki oto <laughs> na tle pudło od perły przeznaczenia. No to co, to był przegląd magazynu. A jeszcze wam powiem łaskawie, co to za numer. Jest to numer 5 na 2021 rok. A więc fajnie. Ja byłem Energy Lloyd, a to był przegląd magazynu. Jeżeli film wam się spodobał, zapraszam was na więcej filmów. No i co, cześć.